W dniu dwudziestego czwartego czerwca Santos ogłosił, że trzydziestotrzyletni gwiazdor podpisał nową umowę obowiązującą do grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, z opcją przedłużenia. Neymar podkreślił, że klub jest dla niego domem, miejscem, gdzie może być sobą i czuje się kochany. Oferty z europejskich i światowych klubów. Dyrektor sportowy Santos ujawnił, że przedłużenie kontraktu Neymara zostało poprzedzone ofertami między innymi z Realu Madryt, Barcelony, Chelsea, Bayernu, Arsenalu, Juventusu, P S G, Inter Miami i Al Nassr. Mimo to piłkarz postanowił pozostać w Santosie. Ograniczona liczba meczów z powodu kontuzji i COVID dziewiętnaście. Od powrotu w styczniu Neymar zagrał tylko kilkanaście meczów, od jedenastu do czternastu, w zależności od źródła, zdobywając trzy gole oraz trzy asysty. Przeszedł uraz uda i infekcję COVID dziewiętnaście, co znacząco ograniczyło jego formę i dostępność. Ekonomiczne i komercyjne korzyści dla Santosu. Wzrost medialnego zainteresowania klubem, jak również rekordowy przychód za prawa do wizerunku i sponsorzy, są przypisywane powrotowi Neymara. Jego wynagrodzenie to dramatyczne obniżenie względem poprzedniego kontraktu. Tygodniowa pensja to około trzydzieści dwa tysiące pięćset funtów brytyjskich, ale klub ma aż dziewięćdziesiąt procent zysków z jego wizerunku. Perspektywy na przyszłość i dalsze negocjacje. Prezes klubu, Marcelo Teixeira, wyraził nadzieję, że Neymar pozostanie również po sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. W umowie przewidziano także opcję przedłużenia do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, z myślą o przygotowaniach do M S dwadzieścia sześć. Kontrakt do grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, plus opcjonalnie kolejny sezon. Uczucie do klubu, chęć odbudowy formy. Oferty, między innymi Real, Bayern, Chelsea, ale Neymar został w Brazylii. Formy brak, uraz uda plus COVID, niewiele występów. Korzyści dla Santosu, przychody medialne i sponsorskie. Co dalej? Możliwe kolejne przedłużenie, patrząc w stronę M S dwadzieścia sześć. Podsumowując, Neymar ponownie wybrał serce i sentyment, opłacając to niższą pensją, ale dając Santosowi impuls marketingowy i sportowy. Jego forma i zdrowie będą kluczowe w kolejnych miesiącach.